100% masło miękkie Turek. Łatwe do smarowania, nawet prosto z lodówki. Werbena. Ziołowa słodycz.
Odkryj z National Geographic, jak działa ciało człowieka. Nasze ciało składa się z ponad 200 kości. Dzięki kolekcji zbudujesz swojego szkieletora kostka. Cześć! Ciało człowieka to świetna kolekcja edukacyjna. Pierwszy numer już w kioskach i w internecie.
Dzień dobry. Co u ciebie w ofercie internetu mobilnego?
Internetu mobilnego? Formuła www, czyli nielimitowane odbieranie wybranych treści przez HTTP.
I cały ruch związany z zapytaniami DNS?
Co praktycznie oznacza?
Nielimitowane przeglądanie stron www.
Piękna i mądra Małgorzata Socha przeszła do Play i w pierwszym takim internecie mobilnym w Polsce przegląda strony bez limitu danych w ofercie już za 49,90.
Ładna, co?
Jaka wiedza? Ciekawe, kto to.
7 na 10 osób przenoszących numer wybiera Play. Play.
Wchodzimy za 5, 4, 3.
Zaczyna się walka na parkiecie.
Ona nie potrafi tańczyć. Plastikowa pokraka.
Seks bomba ma rywalkę.
Przyjdźcie jutro na przesłuchanie. Musicie to zobaczyć. Jestem Tracy.
I to potężną, ale tańczącego ciała nigdy nie za dużo.
Nie wiem, jak to się stało. Czyżbyśmy mieli nową kandydatkę na Miss Lakieru do włosów? Mamy głosować na osobę, a nie na kaszalota. Szybko.
Kto zdobędzie uznanie widzów? Kto wygra, a kto odpadnie? Lakier do włosów. Dziś o 20 w siódemce. Stan spoczynku. W środę o 20 w siódemce.
Wyjątkowe swoje potrzeby. Nam apotek. Mamy wszystko, czego potrzebujemy każdego dnia. Taki jest Falvit. Optymalny zestaw witamin i minerałów skomponowany specjalnie dla kobiet. Wpływa na piękny wygląd włosów i paznokci. Zwiększa odporność i wspomaga witalność. Falvit dba o kobietę na każdym etapie jej życia. Falvit Mama i Falvit Estro, który pomaga pokonać objawy menopauzy. Falvit. Siła kobiecości.
Uporczywy ból stawów to nie jest zwykły ból. Dlatego powstał nowy żel Voltaren Max, stworzony specjalnie na ból stawów. Voltaren Max to jedyny żel, który z maksymalną dawką substancji czynnej wnika w głąb stawu, aby aż do 12 godzin zwalczać uporczywy ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Voltaren Max. Siła, która trwa.
My offer's withdrawn.